Bardzo często na serwisie mam rowery z uszkodzonymi gwintami w mechanizmach korbowych. Co jest tego powodem? Powodem są źle wkręcone pedały. Zazwyczaj prawy do lewego, lewy do prawego i to wystarczy przy samym wkręceniu, żeby uszkodzić. Jak je rozróżnić? Jeżeli chodzi o SPD, to albo mają literki, a druga rzecz to one są kierunkowe. Ten pedał nie będzie funkcjonował z prawej strony, bo bloki uniemożliwiają wpięcie i one mają oznaczenie LR. Jeżeli chodzi o szosowe, są jednostronne i one są kierunkowe i też ta sama sytuacja, nie da się go w ten sposób do prawej korby zamontować, musi być w lewej, ale jest mnóstwo platform, które ma oznaczenia, ale są też takie platformy, które nie mają literowych oznaczeń, ale się charakteryzują taką perforacją. Tutaj, gdzie klucz przykładamy, zobaczcie, lewy jest oznaczony tą perforacją, prawy tego nie ma.